W Ośrodku Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu odbyło się sympozjum naukowe pod tytułem Optymalizacja procesów zarządzania kryzysowego, nad którym patronat objął komendant główny Straży Granicznej generał brygady Leszek Elas.
Po raz pierwszy na terenie naszego ośrodka spotkali się uczestnicy sympozjum naukowego Optymalizacja procesów zarządzania kryzysowego. Organizatorem tego sympozjum jest Ośrodek Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu. Patronat objął komendant główny Straży Granicznej. Współorganizatorami sympozjum są Sztab Komendanta Głównego Straży Granicznej oraz Wyższa Szkoła Policji w Szczytnie. Wielkim wsparciem dla organizatorów naszego sympozjum są starostowie, starosta powiatu lubańskiego, starosta powiatu zgorzeleckiego, a także burmistrz miasta Lubania. Po raz pierwszy na terenie ośrodka spotkali się specjaliści oraz przedstawiciele służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo publiczne. Współczesny świat wykazuje wiele sytuacji, w których coraz częściej dochodzi do kryzysów. W mniejszym lub w większym stopniu dotykają one przede wszystkim tych najsłabszych, czyli ludzi. Uczestnicy sympozjum próbują dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, jak zorganizować, jak skoordynować działanie służb w sytuacji, gdy taki kryzys nastąpi. Dlaczego spotykamy się w Lubaniu? A chociażby dlatego, że nie tak dawno mieliśmy do czynienia właśnie tutaj, na tym terenie, bo niedaleko w Bogatyni, z sytuacją, gdzie naprawdę setki mieszkańców zostały dotknięte wielkim nieszczęściem podczas powodzi. Straciło swoje domy, straciło też bliskich, bo była jedna ofiara tej powodzi. I dlatego też w tym miejscu podjęto decyzję o tym, aby spotkały się osoby, które są odpowiedzialne za zapewnienie bezpieczeństwa.
Sympozjum zostało zorganizowane przy współudziale Sztabu Komendanta Głównego Straży Granicznej oraz Wydziału Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Administracji Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie. W sympozjum wzięli udział naukowcy m.in. z Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach, Uniwersytetu Wrocławskiego, Uniwersytetu Humanistyczno-Przyrodniczego w Kielcach, Akademii Obrony Narodowej, Akademii Marynarki Wojennej czy Wyższej Szkoły Administracji w Bielsku-Białej.
Do tego przedsięwzięcia przygotowywaliśmy się od około pół roku. Uwzględniając sytuację taką, jaką mamy w Polsce i gotowość wszystkich służb do różnego rodzaju katastrof, sytuacji zagrażających bezpieczeństwu obywateli, także wpisujemy się w ten cały ciąg przygotowań, także związanych z Euro 2012 i zorganizowaliśmy takie spotkanie. Chciałbym przede wszystkim powiedzieć, że Sami byśmy nie byli w stanie zorganizować. Zorganizowaliśmy we współpracy ze Sztabem Komendanta Głównego Straży Granicznej, dzięki przychylności naszych przyjaciół, dzięki Starostwu Powiatowemu naszemu, lubańskiemu, zgorzeleckiemu, dzięki burmistrzowi miasta Lubania, czyli z tymi organami, które się na bieżąco tego typu zagadnieniami zajmują. Traktujemy to spotkanie jako płaszczyznę wymiany doświadczeń, jako przedstawienie pewnych procedur pomiędzy praktykami, choć nie tylko tymi, bo także Starostwo z Kłodzka, a teoretykami. Zaprosiliśmy wielu profesorów kilku czołowych uczelni, czy z Wrocławia, czy ze Szkoły Policji ze Szczytna i z tego typu organizacji. I no właściwie na razie zaczynamy dopiero, mamy nadzieję, że z tego wyjdą jakieś ciekawe wnioski, ciekawe przedsięwzięcia, ciekawe możliwości czy propozycje dla naszych władz zwierzchnich na temat optymalizacji tych procesów.
Na konferencji byli również obecni przedstawiciele Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej i Policji, a także przedstawiciele samorządu terytorialnego z Lubania, Zgorzelca i Kłodzka.
Ja się bardzo cieszę, że akurat ośrodek podjął się trudu realizacji tego przedsięwzięcia, a więc zorganizowanie konferencji na temat optymalizacji procesów zarządzania kryzysowego. Jest to bardzo istotne, że tutaj akurat mogą się spotkać teoretycy z praktykami. Jedni i drudzy mają inny sposób oglądu sytuacji kryzysowej, ale ta wymiana doświadczeń jest bardzo istotna zarówno dla tych, którzy na co dzień niejako muszą to czynić, a więc wójtów, burmistrzów, czy też starostów, wojewodów, bo taka jest, że tak powiem, hierarchia zarządzania kryzysowego na szczeblu województwa. Z drugiej strony te procesy decyzyjne są analizowane przez teoretyków, naukowców i z taką próbą optymalizacji, a więc żeby te decyzje były trochę bardziej trafne, łatwiej podejmowane i bardziej skuteczne. Więc takie przenikanie świata nauki i praktyki jest bardzo cenne, zwłaszcza że akurat robi to też ośrodek szkoleń, który właściwie jest powołany do takich właśnie rzeczy, nie tylko do szkolenia na co dzień funkcjonariuszy, ale też i takiej pracy naukowej, dydaktycznej połączonej z praktyką.
Wszystkie samorządy, które zostały dotknięte powodzią, widzą sensowność takich spotkań, bo odbywają się różnego rodzaju spotkania i właśnie takie sympozja to bardzo dobrze. Szczególnie z tego względu, że widzimy też różne jakby nieścisłości przy działaniu różnych procedur, zachowaniu różnego, powiedzmy, różnych rozwiązań na wypadek zarządzania kryzysowego. Padły tutaj już teraz w tym wstępnym etapie Pewne deklaracje, jeżeli chodzi o pracowników naukowych, którzy widzą, że współpraca pomiędzy różnymi samorządami, samorządami, służbami, służbami, samorządami wcale w pewnych momentach właśnie takich krytycznych nie jest idealna. Zdarza się, no być może w służbach mniej, ale pomiędzy samorządami, że są jakieś niesnaski. I tutaj trzeba by to rozwiązać, bo w momencie, kiedy wydarza się powódź, następuje pożar jakichś dużych obszarów lasu, wtedy nie jest czas na to, abyśmy jakieś polityczne, prawda, swary prowadzili, tylko wtedy musimy wspólnie działać. I tutaj widzę, że musimy się spotykać i wspólnie próbować jakby rozwiązać ten problem, bo no, czasami chodzi o właśnie przede wszystkim życie, o majątek ludzi.
W trakcie konferencji dyskutowano o problemach badań bezpieczeństwa oraz wykorzystania ich wyników w praktyce, możliwościach stosowania doświadczeń samorządu terytorialnego w przeciwdziałaniu zagrożeniom bezpieczeństwa powszechnego i likwidacji skutków ich występowania, edukacji dla bezpieczeństwa młodzieży, misji Straży Granicznej oraz innych formacji w wypełnianiu zadań na rzecz bezpieczeństwa społeczności lokalnych, a także współdziałaniu elementów systemu bezpieczeństwa państwa w warunkach zmienności środowiska zagrożeń.